Dzień dobry moi kochani, zapraszam Was bardzo serdecznie na przesłanie, co się wydarzy w najbliższych dniach. Potem będzie jeszcze podgląd w energię, co dobrego do Was idzie i co jest przed Wami ukryte, także będziecie mieć full wypas. Zostańcie ze mną, moi mili, i jedziemy. Robię to przesłanie z intencją największego dobra wszystkich moich wspaniałych widzów. Proszę moje wyższe ja o przesłanie, co się wydarzy w najbliższych dniach dla wszystkich osób oglądających, dla wszystkich moich widzów. Co się wydarzy w najbliższych dniach, na chwilę obecną, na najbliższy tydzień. I moi kochani, w energii teraźniejszości widzę tutaj przepiękną energię, kiedy Wy możecie czuć niezwykle silne połączenie z jakąś konkretną osobą. W ogóle widzę tutaj harmonię, zwłaszcza jeśli chodzi o sprawy uczuciowe, rodziny lub przyjacielskie. Ponadto, moi kochani, tutaj widzę, że niektórzy z Was możecie mieć jakiś wybór odnośnie dwóch osób. Ok, i jedziemy. Energia ogólna. Co nam się tutaj dla Was pokaże? Bardzo, bardzo dużo pasji, ognia, namiętności. Przy tym wszystkim bardzo dużo zaangażowania, chęć dalszego rozwoju, chęć poznawania kogoś. Przepiękne energie. Abstrahując od energii takich stricte romantycznych, uczuciowych, widzę tutaj, że możecie dostać niezwykłego powera do działania. Tutaj widzę całe morze nowych potencjałów, nowych możliwości. Będziecie działali bardzo kreatywnie, z ogromną odwagą, pewnością siebie. Przy tym wszystkim będziecie dążyli do osiągnięcia jakiegoś sukcesu. Będziecie bardzo konsekwentni w działaniu. Ponadto dobra komunikacja z kimś. Generalnie rozwój i konsekwentne działanie. Ok, zobaczmy praca, finanse. Praca, finanse na chwilę obecną do końca tego tygodnia dla wszystkich moich widzów. Jeszcze na koniec będzie rzecz jasna, żeby skonkretyzować energię ogólną, przelecimy cały zodiak, tak żeby to było dla Was jeszcze bardziej skonkretyzowane. Moi drodzy, praca, finanse, no fantastyczne energie. Po pierwsze, to już nam się tutaj pokazało, będziecie mega kreatywni w działaniu, będziecie działali bardzo pewnie, będziecie działali z odwagą, będziecie niezwykle przedsiębiorczy, przebojowi w tych sprawach zawodowych, finansowych. Ponadto widzę, moi kochani, Że ktoś poprzez pracę lub z miejsca waszego pracy postrzegać was może jako osobę bardzo atrakcyjną, bardzo pewną siebie, bardzo ogarniętą. To może być jakiś mężczyzna, ale jakiś mężczyzna z pracy lub poprzez waszą pracę może was postrzegać w takich energiach. Ponadto, moi drodzy, widzę tutaj rozwój, całe morze zaangażowania w to, co robicie, jakaś dobra współpraca z kimś i generalnie rzecz biorąc niesamowita wytrwałość do tego, aby osiągnąć jakiś sukces. Super, jedziemy dalej. Single, singielki, zapraszam Was bardzo serdecznie, moi drogi single, moje drogie singielki. Co się wydarzy w najbliższych dniach dla singli, singielek? Okej. Moi kochani, tutaj widzę sytuację, kiedy możecie dostać jakąś wiadomość od jakiejś osoby, którą aż rozpiera, żeby się z wami spotkać, żeby się z wami skontaktować, a w tym samym czasie ta sama osoba, o której myślicie, może mieć po prostu wewnętrzny konflikt sam ze sobą, sama ze sobą, czy skontaktować się z wami. Tutaj najwyraźniej ktoś jest w was emocjonalnie zaangażowany, chciałby jakiegoś nowego początku pomiędzy wami, chciałby komunikacji z wami i tak jak mówię, bardzo sprzeczne energie. Z jednej strony bardzo chciałby tego kontaktu, a z drugiej strony ta osoba ma ze sobą wewnętrzny konflikt, czy wyjść z wami z tym kontaktem. Taką tu widzę dosłownie sytuację. No to już wszystko zależy od tego, czy ta osoba się przełamie na ten kontakt z wami. Pamiętajcie, moi kochani, to mogą być zamienne energie. Ktoś właśnie jest tą osobą, która chciałaby skontaktować się z kimś. Więc to możecie być wy w takich energiach. Tutaj mamy czytanie ogólne, trzeba pamiętać o zamienianiu stron. I moi kochani, jedziemy. Stałe relacje. Proszę moje wyższe ja o przesłanie dla stałych relacji na chwilę obecną do końca tego tygodnia. Moi kochani, tutaj widzę, że wy generalnie rzecz biorąc macie bardzo silną, stabilną relację, jakkolwiek czasami widzę tu jakieś przeciążenie psychiczne, fizyczne, do tego stopnia, że ktoś może się zastanawiać, czy nie odejść z relacji.
Chęć ciachnięcia tym mieczem, to jeszcze nie będzie tego zakończenia. Dlaczego? Dlatego, że po dopowiedzeniu tych energii, zwykle królowa mieczy rzeczywiście odcina się od kogoś, od czegoś, od jakiejś sytuacji. Tu w potwierdzeniu, w karcie dopowiadającej widzę, że rzeczywiście ktoś jest pewny swoich odczuć i stawia jakieś granice, czyli jest o krok od ciachnięcia tym mieczem, w cudzysłowie, od odejścia od kogoś. Czyli macie silną relację, ale z jakichś powodów najwyraźniej jakiś kryzys tutaj się wkradł lub jakaś kłótnia, jakaś niesnaska, który na tyle silna, że ktoś może myśleć o zakończeniu relacji. Taką tutaj widzę sytuację, moi mili. Pamiętajcie, czytania ogólne. I moi kochani, rodzina, przyjaciele, osoby z otoczenia na chwilę obecną, na najbliższy tydzień. Przecudne energie. Przede wszystkim jakieś sprawy ulegną niezwykłej poprawie. Tu będzie rozrzut o 180 stopni. Jakieś dobre wieści, dobre nowiny się zadzieją. I jeszcze zwłaszcza z tym kołem fortuny, to tu będzie sytuacja, gdzie ktoś się mógł o coś zamartwiać, ktoś z waszej rodziny, ktoś z waszych przyjaciół, ktoś z waszego otoczenia. Tymczasem jakieś sprawy rzeczywiście wyklarują się pod tym bardzo, bardzo pozytywnym kątem. Ponadto widzę tutaj całe morze czułości, miłości. Tutaj widzę również jakieś połączenie karmiczne, jakąś bratnią duszę, chęć wyjścia z jakimś kontaktem tym stricte romantycznym. Czyli to możecie być wy, mieć taką ochotę ofiarować komuś ten przysłowiowy kielich miłości, gdyż postrzegacie kogoś jako swoją bratnią duszę, kogoś z waszych przyjaciół, kogoś z waszego otoczenia. Moi kochani, oczywiście to może być zamienne. I moi mili, jedźmy z problemem. Jaki problem? Brak jakiegoś rozwoju, brak, moi drodzy, dobrej komunikacji z kimś. No tutaj aż w tych parach bije po oczach, że te energie mogą być właśnie odnośnie kogoś z was. Oczywiście nie was wszystkich. Jeśli macie wspaniałą relację, nie ma żadnych zgrzytów, to ten problem was nie dotyczy. I moi mili, jedźmy zatem, co dobrego do was przyjdzie na chwilę obecną do końca tego tygodnia.
Moi kochani, przede wszystkim dobre będzie to, że będziecie potrafili zadbać o swoje sprawy, zawalczyć o swoje sprawy. Będziecie mega nie kreatywni, pardon, będziecie mega asertywni, voilà. Ponadto ta właśnie postawa doprowadzi do tego, że wy poczujecie się bardzo komfortowo w swoim życiu. Będziecie mieć pod kontrolą wasze sprawy zawodowe, finansowe, poczujecie się lekko, pewnie, stabilnie. Rewelacja. Co będzie przed wami ukryte na chwilę obecną, na najbliższy tydzień? A otóż to, że ktoś obsesyjnie o was myśli, to naprawdę obsesyjnie, bo tu mamy myśli, tu mamy obsesję. Biorąc pod uwagę te dwie energie, ktoś ukrywa, że po pierwsze myśli o was praktycznie bezustannie, na kogoś możecie działać niesamowicie pod tym kątem fizycznym, ale nie tylko, pod tym emocjonalnym również, zwłaszcza z tymi mieczami, z tymi myślami. Ponadto, moi kochani, ktoś nie widzi wyjścia z tej sytuacji, czyli obsesyjnie myśli o was w ukryciu, jakkolwiek nie widzi wyjścia z tej sytuacji, czyli poprzestanie na tym myśleniu. Zobaczmy, jaka rada na tą sytuację, a potem przelecimy cały zodiak. Rada: działaj sprytnie, zbieraj informacje na czyjś, na jakiś temat, nie daj się komuś oszukać. I moi kochani, jedziemy. Jak ta sytuacja z energii ogólnej tutaj się dla Was potoczy, moi mili. I jedziemy. Ok. Jedziemy, moi mili. Karty były już bardzo dobrze potasowane, ale jeszcze muszę poruszać energiami. I moi kochani, jedziemy. Zaczynamy od baranków. Jak energia ogólna potoczy się dla baranów, dla osób spod znaku barana. Moi kochani, tutaj uwaga, bo możecie być zbyt impulsywni, działać zbyt impulsywnie. Może ktoś powiedzieć oto jedno słowo za dużo. Ponadto aż was będzie rozpierało, żeby z kimś porozmawiać, albo to z wami ktoś będzie niesamowicie chciał przeprowadzić z wami jakąś rozmowę. Będzie kogoś rozpierało do tego, żeby przeprowadzić z wami jakąś rozmowę. Generalnie będziecie działali bardzo analitycznie, będziecie zdroworozsądkowi, jakkolwiek czasami może być taka sytuacja, że poniosą was jakieś nerwy. Byk.
Jak ta sytuacja dalej się potoczy. Moi drodzy, wy będziecie mega asertywni, będziecie w takiej energii, kiedy będziecie całkowicie pewni swoich odczuć, swoich pragnień i nie dacie sobie wejść na głowę. Bliźnięta. Ale też będziecie potrafili zawalczyć o te właśnie wasze sprawy, czy to jakieś, jeśli chodzi o znajomości, relacje lub również te sprawy zawodowe i finansowe. Bliźnięta. Bliźnięta, możecie myśleć obsesyjnie na jakiś, temat lub na czyjś temat. Oczywiście to może być totalnie odwrotna sytuacja. Ponadto uwaga na jakichś manipulantów, przy tym diabełku również. I moi kochani, generalnie uważajcie na jakieś używki. Rak. Co dla raka? Moi kochani, raczki, tutaj dobrze by było, gdybyście uważali na wszelkiego rodzaju jakieś nieuczciwości, które ktoś może chcieć robić za waszymi plecami. Ponadto zbierajcie informacje na jakiś temat, działajcie ze sprytem. Lwy, osoby spod znaku lwa. Przepiękna energia. Tu wy macie szansę, jest bardzo duży potencjał, że jakieś wasze marzenie się zrealizuje. Ponadto wy nie będziecie tracili wiary w tym tygodniu, nie będziecie tracili nadziei, że jakieś sprawy potoczą się bardzo po waszej myśli. Piękna energia. A panny? No, panny będą w takiej energii jakichś konfliktów. Tutaj widzę jakąś konkurencję, jakąś rywalizację. Bardzo możliwe, że w tych sprawach zawodowych, finansowych w tym tygodniu będzie trzeba takiej większej wytrwałości, żeby pokonać jakąś konkurencję. Możecie się czuć również przeciążeni po prostu najzwyczajniej fizycznie. Możecie czuć się przepracowani poprzez nadmiar pracy, ale też niewykluczone, że wejdziecie w konflikt z kimś. Waga. Moi drodzy, waga tutaj widzę, będzie bardzo dużo analizowała. Będziecie w takiej energii zdroworozsądkowej, ale też widzę, że możecie się odciąć od kogoś, od czegoś, od jakiejś sytuacji. Skorpion. Wy, moje drogie skorpiony, będziecie w energii szczęścia, zadowolenia. Tutaj widzę celebrowanie, świętowanie, ale też taką lekkość, radość i zadowolenie z tych tutaj, odnośnie tych energii ogólnych. Strzelec. Co dalej odnośnie energii ogólnej? <clears throat> Tutaj jakieś zakończenie widzę, odcięcie, zakończenie. Ktoś może z wami zakończyć relację lub to wy możecie zakończyć z kimś relację, znajomość, ale też widzę odejście od jakiejś sytuacji, która wam nie służy.
Moi kochani, koziołki, koziorożce, poczujecie się, że macie tą moc. Tutaj widzę całe morze pasji, działania, namiętności, ale też niezwykłej wręcz pewności siebie. Nabierzecie ogromnego takiego wspaniałego podejścia do innych osób, do innych spraw, takiego podejścia, okej, mam tą moc, mogę wszystko. Wiecie, na takiej zasadzie, że poczujecie się niesamowicie wręcz kreatywni. Będziecie działali z ogromnym wigorem, będziecie działali bardzo z taką niezwykłą wręcz kreatywnością. Wodniki. Moi kochani, wodniki, dla wodników tutaj widzę, że bardzo dużo i szybko się może zadziewać. Widzę tu bardzo dużo intensywnej komunikacji z kimś, ponadto niezwykły pęd, ruch, działanie, ogromny wręcz rozwój, rewelacja. Ryby. Rybki, będziecie dużo kontemplowali, zajrzycie w głąb w siebie, trochę się odizolujecie od ludzi, od świata, po to, żeby przemyśleć sobie jakieś wasze dotychczasowe doświadczenia. W ogóle tu widzę jakąś jakieś albo brak kontaktu z kimś, albo duże zdystansowanie się do jakiejś konkretnej osoby, osób. Moi kochani, bardzo Wam... Aha, pardon, jeszcze sorry, jeszcze karta pozytywnej kreacji dla Was. Jedziemy. Karta pozytywnej kreacji. Proszę moje wyższe ja o przesłanie dla wszystkich moich widzów na chwilę obecną, na najbliższy tydzień. Tak czuję, że Wam dwie mam wziąć. Karta siewcy życia. Poprawa Twego zdrowia. Poczuj ją w sobie już teraz. No, generalnie oczywiście widzę tu też witalność jak najbardziej. I zobaczmy, bo tak jeszcze poczułam, żeby jeszcze jedno przesłanie Wam wyciągnąć. Proszę moje wyższe ja o przesłanie z kart pozytywnej kreacji dla wszystkich moich widzów na chwilę obecną i na najbliższy tydzień. Karta dziewięciu żyć. To czas, gdy ryzyko się opłaci. Wykażesz się sprytem i zwinnością w działaniu. Moi kochani, bardzo Wam dziękuję za uwagę. Życzę Wam samych cudowności. Nie zapomnijcie proszę o lajkach, komentarzach, subskrypcjach, udostępnieniach. Ściskam Was i do usłyszenia.